Czy tę formę przemocy wobec dzieci też pan popiera?
Nie znowu mówicie równocześnie ze mną. To jest brak kultury dyskusji.
Ja pytam,
No.
Jutro się może okazać, że w jakiejś sprawie...
Tak, może się okazać, oczywiście.
Jutro się może okazać, że w jakiejś sprawie... Już pani się wystękała tam?
Ja już naprawdę czasami myślę, że jest mało rzeczy, które mogą mnie zaskoczyć, bo już chyba widziałem i słyszałem prawie wszystko, ale jednak się myliłem. Jak nie Wysocka Sznepf albo Dobrosz Oracz, to odpali się w Polsacie Gozdyra i znowu lecimy z tym samym. Jednak tym razem z pomocą przyszedł Dobromir Sośnierz, który szybko wyjaśnił tego, kogo trzeba było. Jesteście na kanale Kto Wygrał, więc koniecznie zostawcie obowiązkowego lajka i suba, inaczej napuszczę na was funkcjonariuszki telewizji Tuska, by wam zakazały używania telefonów w domu. Zostawione? No to bez zbędnego przedłużania lecimy z tematem. Nie wiem, czemu oni tak bardzo lubią poruszać temat bicia kogokolwiek, a w szczególności osób małoletnich, bo wiecie, nie mogę mówić inaczej, bo oczywiście jest cenzura i zaraz by mnie zbanowali, a tego nie chcecie. W tę dyskusję wdał się Dobromir Sośnierz, który znany jest ze swoich kontrowersyjnych wypowiedzi.
Tak.
Tragicznych dla Polski, jak rewizja granic, no to po prostu nie ma
Jeśli
Do widzenia po prostu, nie ma
pola do dyskusji.
jutro, jutro się może okazać, że w jakiejś sprawie...
dyskusji. Tak, może się okazać, oczywiście.
Jutro się może okazać, że w jakiejś sprawie...
Mhm.
Już pani się wystękała tam?
Panie
Nie.
Nie, ale ja
No
Dobromirze, ale
rozumiem,
ale no pani...
jeżeli pan...
znaczy ja rozumiem, że pan mnie obraża.
No co to za głupie... Co to za głupie... Mhm, mhm.
Non-stop pan mnie obraża, ale
Aha, aha, aha. Czy ja tak,
E,
non-stop pan mnie
tak pani robię? Czy
szanowni
obraża, ale
ja...
Państwo,
non-stop mnie pan obraża, naprawdę mnie
No pani
szanowni Państwo,
pan obraża, cały czas.
zasługuje, pani jest po prostu arogancka.
e,
Przepraszam bardzo,
Po raz kolejny, w
dochodzi godzina,
pan powiedział, że ja zasługuję
kolejnym, w
dochodzi
na to, żeby mnie obrażać.
kolejnym, w kolejnym,
Nie, no
dziesiąta.
w kolejnym programie
E,
gratuluję.
się pani zachowuje się szarogęsi.
czy ja mogę zabrać głos?
Nie
Przechodzimy do
Nie,
no, po raz
części
przepraszam.
kolejny mi pan przerwał, po, po raz kolejny się pan, po, po raz kolejny mi pan przerwał we współpracy z panią.
internetowej. Pani minister i panie pośle, panie pośle, przepraszam, ale to nie była współpraca, tylko obrażanie.
Ja nie, ja nie mogę... Nie, nie, to ja może zacznę liczyć po prostu, ile razy pan komu przerywa, bo to zrobimy jakieś
Zrobimy tak, żeby trochę wyciszyć, wyciszyć
Dobrze, niech pan
takie zawody,
emocje.
zacznie liczyć, to jest bardzo dobry pomysł.
no.
Przechodzimy do części
Bo pa,
Zajmie się pan czymś pożytecznym
internetowej, ale
pańskie przerywanie nie jest
nareszcie.
poprosiłbym, poprosiłbym, żeby w tej części internetowej, żebyśmy zostali już bez pana Dobromira, bo nie chciałbym, żeby takie standardy dyskusji schodziły jeszcze niżej i niżej.
równomiernie rozłożone. Nie, dziękuję, posiedzę.
A ja dziękuję. Robimy chwilkę przerwy, informacje o dziesiątej i zaraz przechodzimy do części internetowej.
Ale wracając, to co właśnie powiedziałem wcześniej, było tematem bardzo ciekawej dyskusji, którą poprowadzi Agnieszka Gozdyra.
Ale mówimy o tym, że się nie zgadzamy z prawem, które lewacy wprowadzili, żeby podważać naturalne stosunki rodzinne.
Nie, to nie wybrzmiewa w, w mediach, naprawdę.
Oczywiście, że kary cielesne są wskazane w przypadkach, żeby nimi szermować.
Aha, bicie, czy bicie dzieci, bicie dzieci to są naturalne stosunki rodzinne?
Nie znowu mówicie równocześnie ze mną. To jest brak kultury
Nie, ja pytam, czy bicie,
Nie,
dyskusji. No.
czy bicie, czy bicie...
szanowni pa, panie redaktor, czy mógłbym panią poprosić o wyłączenie tego pana?
Nie, nie wyłączymy tutaj na razie przynajmniej nikogo.
Bo to jest naprawdę okropne,
Bicie dzieci, panie
No tak się demokracja
że na antenie telewizji
pośle,
walcząca się odzywa.
mówi się takie rzeczy.
panie pośle, bicie dzieci nie jest, nie są naturalnymi stosunkami rodzinnymi. Proszę przestać wygadywać herezję po prostu.
Otóż są. Otóż są.
Nie.
Nie.
Przez całą historię ludzkości Tak właśnie wychowywaliśmy dzieci.
Ja mogę? To jest to wszystko.
Jak wychowywaliśmy dzieci?
Nic się złego z tego powodu nie działo.
Bijąc dzieci, to jest naturalne bicie dzieci.
Był pan bity, bo nie byłam.
O czym pan mówi w ogóle?
Nie, nie mówimy, nie mówimy o znęcaniu się nad dziećmi, mówimy o tym, że dziecku należy dać czasem klapsa, jeśli na to
Może byśmy o gospodarce
No nie, pan
zasłuży, jeśli się zachowuje źle, jeśli
porozmawiali, o bezpieczeństwie,
Stop,
Czy ja mogę?
pani
nie.
bije inne dziecko na
redaktor, no bo to jest...
Nie, nie, to
przykład, jeśli...
Naprawdę stop.
znaczy dzieci się nie bije, ponieważ uczy się dzieci wtedy, że przemoc jest sposobem
Tak, tak, właśnie tak.
Oczywiście, rozwiązywanie.
na rozwiązywanie konfliktów. I potem rosną, i potem z takich wyrastają dorośli, którzy uważają, że biciem też można rozwiązać konflikt.
Nie, uczy się właśnie, właśnie jeśli dziecko stosuje przemoc, jeśli dziecko stosuje
Ja rozumiem, jakby ktoś mówił o jakiejś patologicznej przemocy, która wywoływałaby jakieś wielkie szkody cielesne, ale to kompletnie nie było tematem tej rozmowy. Już pomijam fakt, że wszyscy się tam tak nakręcili, że Sośnierz ledwo mógł coś powiedzieć, bo od razu tam w studiu się każdy zaczął wydzierać i już chcieli szerzyć swoje ideologiczne głupoty. Bo to też taka śmieszna zależność, że dawanie klapsów akurat w tym środowisku budzi takie wielkie oburzenie w momencie, kiedy podawanie zastrzyku nienarodzonemu człowiekowi jest już w porządku. W zasadzie tę drugą sytuację też można uznać za przemoc, a nawet jeszcze gorzej. Takie są właśnie podwójne standardy, co leży w naturze wszystkich tych, którzy tak hucznie wspierają uśmiechniętą koalicję Tuska, która do niczego się nie nadaje. A poza tym, jak takie pytania może zadawać pani wspaniała dziennikarka Gozdyrka, która z tego co nam wiadomo nie ma rodziny, a jej największym problemem życiowym było to, żeby nawracać ludzi, żeby o jej jamniku mówili, że zmarł, a nie, że zdechł. To są rzeczywiście bardzo poważne problemy, niczym posiadanie i wychowywanie dzieci. Może to lepiej, że wybitna dziennikarka Polsatu została na jamniku, a nie poszła w bardziej poważne rzeczy, jak na przykład bycie matką, bo chyba średnio by się sprawdziła w tej funkcji. A poza tym, jak Biedroń bił matkę, to każdy miał bekę i w sumie nikt się tym aż tak nie przejmował jak dawaniem klapsów. Bo tak naprawdę największy problem w kontekście przemocy, w szczególności do małoletnich, mają lewicowe ugrupowania, kiedy to ich partie są siedliskiem tej przemocy, na przykład wobec kobiet, co udowadniają Biedroń czy Szejna. Ale do tego to oni oczywiście się wam nie przyznają, bo przecież to są osoby publiczne i jak ktoś w ogóle mógł pomyśleć, że robią takie rzeczy. W kontekście tej sytuacji można nawiązać do ataku Magdaleny Biejat na Sławomira Mentzena w czasie debaty w T V P w likwidacji.
Pan mówił, że bicie dzieci jest okej. Przemoc przybiera też inne formy. To na przykład zaniedbanie albo niepłacenie alimentów. Mam do pana pytanie, czy tę formę przemocy wobec dzieci też pan popiera? Jaka jest, jakie jest pana stanowisko w sprawie właśnie alimentacji, alimentów i obowiązku ich płacenia przez rodziców?
Przyznaję, że jestem <clears throat>
Zszokowany tym pytaniem w życiu nie pomyślałbym nawet, że niepłacenie alimentów może mieć cokolwiek wspólnego z uczciwością, z rzetelnością, z czymkolwiek dobrym.
Zaczęła ona oczywiście od klasycznej lewackiej propagandy i manipulacji słowami swojego kontrkandydata, a później jej pytanie już było całkowicie odklejone. Znowu ludzie przyczepiają się do tych klapsów, jakby naprawdę nie mieli żadnych bardziej poważnych pytań czy tematów do rozmowy. Może Magda Biejat wypowiedziałaby się na przykład na tematy związane z obronnością, bo jak na razie swoją kampanię opiera na dziwnych ideologiach i na innych bezsensownych pomysłach na temat mieszkań czy kredytów. Wracając do tej obronności, to w tym temacie coś chyba słabo u niej, a nie chcę nic mówić, ale prezydent to przede wszystkim zwierzchnik sił zbrojnych, a nie człowiek walczący o to, żeby ktoś mógł używać sobie milion zaimków. Albo może powiedzmy sobie o pomyśle, który mówi o czterodniowym systemie pracy i fakcie, że wszyscy z lewicy uważają, że przyniesie to takie same zyski jak pięciodniowy tydzień pracy. Ale wracając, tu po raz kolejny trzeba po prostu im wygarnąć, że pierwsi są do czepiania się jakichś mało znaczących komentarzy. Jakoś pani Biejat nie powiedziała nic o tym, jak to jest bić własną matkę, tak jak zrobił to Robert Biedroń. I takie zachowanie nie podlega już debacie publicznej, bo to zrobił ktoś z ich ugrupowania, więc nie będziemy się tego czepiać. A co z wiceministrem Szejną, który ma tak poważne stanowisko, a to też nie powstrzymało go, żeby kolokwialnie mówiąc, dać komuś w pysk. Z tego co wiem, to żadnych większych konsekwencji z tego tytułu nie miał.
A Szejna za bicie kobiety został skazany, czy jeszcze nie?
Panikę. Przestańcie straszyć ludzi, przestańcie straszyć Polki.
Jeszcze jest na stanowisku ministra, czy już nie?
Jesteśmy gwarantem bezpieczeństwa, jesteśmy gwarantem
Jest pani ostatnią kobietą, jest pani ostatnią osobą.
Kobietę Szejna?
rozwoju.
To pani, przepraszam, co pani przed chwilą
Magdalena Biejat jako
Że pobił.
powiedziała?
kandydatka jest gwarantem tego, o
Pani powiedziała przed chwilą, że wiceminister Szejna zabił kobietę.
Nie. Nie, pobił. Nie powiedziałam, za... nie, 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 na pewno pobił.
Zabił, pani powiedziała.
Pani
No to
Nie, na pewno nie,
poseł, jeżeli
pani się przeliczyła.
na pewno nie.
tak było, to mam nadzieję, że poniesie odpowiedzialność.
Na pewno nie.
Słucham dzisiaj tego, czego mówi ta kobieta, czytam to, co mówi ta kobieta.
Na pewno tak nie powiedziałam.
Jeśli tak się stało, to jestem przekonana, że zostanie pociągnięty do odpowiedzialności, bo to jest sprawa zero-jedynkowa. My nie będziemy nikogo wybielać, my nie będziemy, pani poseł, my nie będziemy nikogo wybielać i nasi kandydaci.
Jesteście ostatnimi ludźmi, którzy powinni wypowiadać się na temat bezpieczeństwa kobiet w momencie, kiedy macie w swoich strukturach typa, który po prostu bił kobietę.
Może to po prostu ich sposób działania i tak naprawdę nie chcą się przyznać, że żeby ktoś lepiej i bardziej efektywnie pracował, albo żeby ktoś był bardziej posłuszny, to trzeba dać komuś po prostu w pysk, a problem sam się rozwiąże. Zatem teraz trzeba postawić sprawę jasno. Ja to o tych klapsach opinii nie mam, ale też nie uważam, że to wielka przemoc, tak jak próbuje nam to przekaza lewicowa propaganda. Cały czas każdy z nich zapomina, że to rodzice mają prawo do wychowywania dzieci według własnych przekonań, o ile nie dzieje im się krzywda i nie są w żaden sposób krzywdzone psychicznie lub fizycznie. Więc niech może tak jak Gozdyra zajmą się jamnikami, kotami czy czym tylko chcą, a takie rzeczy jak dawanie klapsów pozostawią rodzicom, którzy sami zdecydują, co jest dobre dla ich dzieci, a co nie.
A co wy o tym wszystkim sądzicie? Czy dla was te całe klapsy to też jest taka niesamowicie okropna rzecz? Napiszcie koniecznie w komentarzu. Jak już tam będziecie, to zostawcie lajka i suba. Byliście na kanale Kto Wygrał. Ja się tymczasem z wami żegnam. Widzimy się niedługo.